Siemanko, jestem mefju i witam was w kolejnym moim filmiku, kolejnym moim poradniku. Dzisiaj się dowiecie o kilku komendach, które pozwolą wam sprawić, żeby wasza broń się mniej ruszała podczas chodzenia, czyli widzicie, teraz mam wartości tutaj ustawione domyślne, które macie ze, wraz z zainstalowaniem C S A, macie takie wartości ustawione. No i właśnie powiem wam, jak je zmniejszyć, y, te ruszanie się broni, albo na przykład ruszanie się celownika, tego typu komendy. Ale zanim jeszcze o tym powiem, to powiem wam, że y, te komendy będą podane wszystkie w opisie. Y, I ten opis, te komendy z tego opisu trzeba wkleić do swojego pliku autoexec, a jak, jak zrobić plik autoexec, to już mówiłem w moim filmiku dotyczącym skryptów. Y, albo możecie na Google wbić, albo na mój filmik i tam dokładnie jest powiedziane, jak ten autoexec zrobić i te komendy z tego opisu wystarczy tam wkleić i wszystko macie gotowe. Ale jeszcze mimo wszystko, y, teraz wyjaśnię, na czym te komendy polegają. Y, jest ich sześć i potem jeszcze o jednym innym, y, bajerze powiem. A więc tak, zaczniemy od komendy cl bob, y, A M T lat, domyślna wartość zero trzydzieści trzy, y, i vert zero czternaście, tak? Czyli to są, mm, tak, to są te dwie komendy. One mają takie domyślne wartości. Ja tam dałem w konfigu, znaczy w, tych, w tym moim opisie, tak, e, dałem wartość zero. E, dlaczego tak? Bo ponieważ, bo ponieważ, co ja mówię. E, dałem tak dlatego, ponieważ mm, gdy dam wartość zero, to ustawia się automatycznie wartość minimalna, czyli w tym wypadku zero jeden dla tych komend. E, ale spokojnie można da-, dać sobie po prostu zero, tak, i wtedy mamy, e, wartość minimalna sama się ustawi, a my po prostu dajemy jak najmniejszą, tak, więc to jest tak najbezpieczniej. E, I co ta komenda robi? Ona sprawia to, że jeśli damy zero trzydzieści trzy i zero czternaście na zero jeden, e, to jeśli będziemy z A W P patrzeć, to wtedy nasz celownik, patrzcie, jak idę teraz na prawo i na lewo, to widzicie, ten celownik tak się trochę giba, tak góra, dół, widzicie, tak się trochę, tak dół, góra, dół, góra, tak hops, hops, tak. Jeśli dam, da, dam te komendy na niższe wartości, y, to ten celownik teraz zobaczycie, y, on, teraz jeszcze dam W R T za, na zero jeden. Teraz ten celownik tylko tak minimalnie się rusza, tak? Więc to jest taka, taki bajer, on działa w ten sposób. Y, teraz druga komenda C L bob lower A M T z dwadzieścia jeden na pięć. I teraz patrzcie, czekaj, czekajcie, jeszcze wam pokażę mojego kałaszka. Widzicie, teraz chodzę ten kałach, jeśli zatrzymuję, to on się tak rusza, widzicie, tak dziwnie się trzęsie. Dam teraz, y, C L bob lower A M T z dwadzieścia jeden na wartość minimalną, czyli pięć. I widzicie, on się praktycznie nie rusza, tak tylko minimalnie sobie drga, więc to jest super sprawa. Y, kolejna komenda to jest C L bob cycle, bob cycle zero dziewięćdziesiąt osiem i uwaga, ta komenda nie działa, ona kiedyś działała i co ona powodowała? Ona sprawiała to, że, no podnieś się, że, y, nasz celownik z A W P był nieroz-, mniej rozmazany, gdzie się poruszaliśmy, tak? Czyli po prostu był, y, bardziej czarny, że tak powiem, no bez skojarzeń. Y, teraz po prostu jest, y, taka ta komenda nie do zmiany i to już nic nie robi. Jeśli tam sobie ustawicie wartość mniejszą czy większość, to po prostu nic nie daje. Y, wartość mniejszość czy większość, co ja mówię. Wartość mniejszą lub większą, y, to i tak nic, żadnych, y, różnic, y, wam nie zrobi. I teraz tak, są jeszcze dwie ostatnie komendy, y, czyli C L viewmodel shift left A M T i C L viewmodel shift right A M T. I na left jest wartość domyślna jeden i pół, na right jest zero przecinek osiemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy właśnie nie powiedziałem right dwa razy, ale w każdym razie lewo jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, jeden i pół, a na prawo zero przecinek osiemdziesiąt pięć. Te komendy można zmniejszyć do tam, to zresztą nieważne, wszystko widzicie. Ja je dam sobie właśnie na wartość minimalną, czyli w tym wypadku to będzie chyba zero przecinek pięć na left i na right jest zero przecinek dwadzieścia pięć. I co to robi? To robi to, że jeśli kucamy i strzelamy, to nasz, nasza broń się mniej trzęsie niż bez tej komendy. Ona po prostu, gdy kucamy, to ta broń po prostu bardziej odskakuje wyżej i ta ręka też nam bardziej trzęsie, a z tą komendą po prostu, gdy sprayujemy i kucamy, po prostu jest mniej tak jakby chaosu. To jest też dosyć przydatna komenda. No i to są właśnie chyba wszystkie komendy, które wam chciałem wytłumaczyć, a możecie je po prostu wkleić. A jeszcze jeden bajer, o którym wam chcę powiedzieć. Kiedyś było tak, że jeśli się miało A W P, to jeśli się miało na shadery na wysokim, to dookoła tak, czyli pokażę wam mniej więcej, strzelę sobie w to miejsce i teraz będę dookoła tego miejsca jeździł, czyli w tym na przykład miejscu widzicie tak dookoła, tak na bokach tego, tego naszego scope'a po prostu było już rozmazane, tak? I w ogóle jakaś taka dziwna poświata była. Valve to naprawiło i zmieniło to. Teraz jeśli mam jakąkolwiek broń z przybliżeniem, to, to już to nie jest rozmyte, rozmyte na wyższych detalach, bo było kiedyś tak, że, znaczy na wyższych shaderach, bo kiedyś jak się miało na niskie, to tego rozmycia, rozmycia nie było, dało się na wysokie, to rozmycie było, tak? Czyli nie można było mieć pięknego kałacha Case Hardeneda albo błyszczącej posadzki, tak jak tutaj właśnie w dolnym widzicie, się błyszczy, a jak się da na niską, to się w ogóle nie błyszczy. Na przykład tak samo też się boty jakby bardziej błyszczą, tak jakby są taki połysk mają, nie wiem jak to określić, a na low są takie matowe bardziej. Ja osobiście właśnie wolę sobie dać na wysoką, bo F P S-ów mi to nie zmienia, więc spokojnie możecie sobie dać właśnie na wysoką i nie będzie to powodowało, że będziecie mieć blura w awce. Dobra, to było chyba wszystko, co chciałem wam przekazać. Mam nadzieję, że te komendy się wam przydadzą. Do zobaczenia w kolejnych filmikach, w kolejnych montage'ach, nie wiem, mixach, frag movie, overwatchach. No, to było wszystko na tyle. Pozdrawiam, nara.